Czego sobie życzy moja Wnusia? Chcę lodów! Znam pewien świetny przepis smażone lody. Aby lody miały odpowiednią konsystencję, trzeba je najpierw drobno posiekać. A to proste. Babciu, my też tak umiemy zrobić. Ciach, ciach, ciach łatwizna. Uważaj, młoda damo rozrzucaj jedzenia po kuchni. Okay. Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za robotę. Nie no, to się nie nadaje. Zrobię je według oryginalnego przepisu. Okay. Mleko i śmietanę trzeba wylać na płaską powierzchnię. Dodać dowolne owoce. Ja mam truskawki. Teraz wszystko dokładnie posiekam. Gdy masa stwardnieje, można kroić i zwijać w rolatki. Nie tak. To też tak umiem. Kroić i zwijać. Nic szczególnego. Teraz przełożę do pucharka i udekoruję. Dodam troszkę bitej śmietany. Wygląda troszkę blado. Przyozdobię tęczowymi skitelsami. Nie można też zabraknąć słodkiej rurki i ciastek Oreo. Babcia też zaraz pokroi swoje lody na kawałeczki. Jej sosem truskawkowym. Babciu, nie tak się to robi. Sos mi się też przyda. Jeszcze żelkowe misie. się. Troszkę owoców, truskawki, a potem borówki. Na koniec posypka. Tadam! Wyszło doskonałe. Chropny sposób podania. Patrz i ucz się, Jane. Lody można udekorować skórką z cytryny. Piśny smak będzie doskonale komponował się ze słodyczą lodów. A skórki z cytryny można wykorzystać do wykonania nietypowej dekoracji. Dodamy troszeczkę lodu, żeby lody dłużej się nie roztopiły. A do serwowania, jak w najlepszych restauracjach, użyję suchego lodu. Jeszcze troszkę dymu i pod pokrywkę. I voilà! Szefowa kuchni postawiła na efektowność. Niewiarygodne. Lody babci nie wyglądają tak spektakularnie. Tyle składników jest w porcji od siostry. Zobaczmy, które lody najbardziej spodobają się małej Glorii. Chcę to. Wow, truskawka i bita śmietana. Pycha. O, co to za mgła? Co tam jest? Rety, dokładnie to, czego chciała. Jak dużo dymu. Eee, jakie kwaśne! A to wygląda dziwnie. I smakuje średnio. Wybieram te. Jupi, wygrałam. Wiedziałam, że Ci się spodoba. Pacu, Gloria znowu chce jeść. Chcę Lizaka. Jak ten kolorowy na patyku. Co? Bo nie widzę zbyt dobrze. A, robi się. Babcia ma w tym doświadczenie. Musimy zrobić gęsty syrop cukrowy. Bierzemy cukier i wsypujemy go do wody. Teraz musimy cały czas mieszać. Też znasz przepisem? Emma? Ściągasz ode mnie. One zawsze się kłócą. Nie wydaje się skomplikowane. Cukier i woda. Wrzucę to do garnka i wymieszam. Trzeba sprawdzić temperaturę przed wlaniem do foremek. W przeciwnym razie może pęknąć. Jest idealna. Teraz można wlewać. Dodam tęczowych barwników, żeby było tak, jak prosiła Gloria. Babciu, patrz i ucz się. Tak jest! Gloria chciała wielokolorowego Lizaka. Mama, akurat naturalny barwnik. Babciu, jaka ty jesteś silna! I to jak? To to jeszcze nic. Można wlać do foremek. A teraz włożę patyczki, zanim zastygnie. Masa zastygła. Można skręcać lizaka. Cuda nie widy. Babcia jest pod wrażeniem. Kręcam to w cienki paseczek. A teraz powstanie z tego ogromny lizak. Ok. Świetnie weszło. Wow. Ojej, chyba coś się pali. O nie, to mój cukier spalił się. Wnosiu, ale z ciebie nie do rajda. Co ja teraz zrobię? Dobra, umiem lepić. Moja siostra ma dużo kolorowej ciastoliny. Też zrobię kolorowe paseczki i skręcę je w wielkiego lizaka, jak zrobiła to Emma. Będzie niejadalny. Ale za to jaki piękny. Wychodzi mi całkiem nieźle. Wszystko gotowe. Co wybierasz, Glorio? Naturalny lizak i babci? Lestynowe cudo od siostry? Czy smakołyk od szefowej kuchni? Co? C, C tego lizaka. Wygląda zwyczajnie. Dziwny smak. Spróbuję teraz tego. Dziwne. Pachnie jak play -Doh. Spróbuję. Tak, to ciastolina. To grzebał w moich zabawkach. Jej, co za piękno! Bardzo słodkie i śliczne. Wybieram tego Lizaka. Kurata, to moje dzieło. Teraz mam ochotę zjeść chipsy. Tak, to nie jest trudne. Siostra Jane, szefowa kuchni i babcia z entuzjazmem zabierają się do pracy. O proszę. Teraz pokroję ziemniaczki w cienkie plasterki. Ej, ale ja nie mam czegoś takiego. Czym mam kroić? Muszę znaleźć coś odpowiedniego. Tylko co? A, znalazłam! To straszne. O co chodzi? Spójrzcie na te piękne karbowane plastry. Nie, Jane. Piękne chipsy będą u mnie. Spójrz na tę maszynkę. Można jej użyć do pokrojenia ziemniaków w spiralki. A teraz nabije je na patyczki. I gotowe! Suda na kiju. Babcia wykona danie tradycyjną metodą. Usmażę ziemniaki na patelni. Przecież ona prosiła o frytki, a nie usmażone ziemniaki. Ja usmażę spiralne frytki na głębokim oleju. Gotownica też jej użyję. No i gotowe. Pozostaje tylko ładnie podać z papryką i solą. Babcia też już skończyła. A moje ładne podanie brzmi więcej keczupu. Yeah. Wszystko, czego tu potrzeba, to sól, masz duszu zjedz. Babcine chipsy tak pięknie pachną. Chipsy siostry też wyglądają dobrze. Ale chipsy szefowej kuchni. To dopiero dzieło sztuki. Od czego mam zacząć? Co to jest? Jak dużo keczupu. To na pewno porcja od Jane. Ona uwielbia keczup. Nieźle, zjadliwe. O, a to co? Smażone ziemniaki? Fuj, zupełnie nie to, co chciałam. Wow, te wyglądają bombowo. Smakują niesamowicie. Pyszne, wybieram je. O, tak, wygrałam. Zaraz będzie coś ciekawego. Chcę pączka, zróbcie mi pączki. To proste. Dobrze robi się. Świetny wybór. Co? One już zaczęły? Ciasto jest gotowe. Wycinamy pączki za pomocą specjalnej foremki. Trzy będą w sam raz. Czas rozgrzać patelnię. Chodzi o ustawienie odpowiedniej temperatury. Nalewamy więcej oleju. Wygląda na łatwe. Op! O, mnie przyprawia, babciu zował serca. Spokojnie, wszystko pod kontrolą. Ups, co dalej? A, olej, no właśnie. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz czekamy, aż się rozgrzeje. Co? Wy już smażycie? W porządku, to ja też wrzucę na patelnię. Raz, dwa, trzy. To straszne. Olej rozpryskuje się na wszystkie strony. Tom, po co nalałeś tak dużo oleju? No właśnie. Muszę uratować moje pączki. To okropne. Chyba coś poszło nie tak. Moje pączki są połamane. Co za porażka martw się! Dajcie mi spokój! Moje pączki są już prawie gotowe. Zamierzam je udekorować. Wytnę tu kawałeczek. Człowiek je w końcu oczami. Dlatego wygląd jest najważniejszy. Wszystko powinno być piękne. Bellissima. No całkiem nieźle, ale moje pączki i tak będą lepsze nawet bez dekoracji. Proszę bardzo. Tak fajnie wam wyszło, a u mnie mam pomysł. Trochę sera. Właśnie tak. Super. A teraz wleję go do foremki. Do dekoracji użyję moich ulubionych cheetosów. Tylko troszkę je pokruszę. Czy on w ogóle wie, co to jest pączek? Wie, wie. Użyję chipsów jako posypki. No. Powinno wyjść całkiem fajnie. Super to wygląda. Tylko czegoś tu brakuje. O, babciu. Mogę pożyczyć? Dobrze, bierz. Dziękuję. Patelnię można wyrzucić, ale kuchenka się przyda. Teraz potrzebuję folii. Zawinę w nią moje serowe pączki i położę je prosto na kuchence. Trzeba teraz tylko troszkę poczekać. Chyba wszystko gotowe. Można podawać. Super. No co tam macie? Wow, jakie fajne pączki i jakie różne. Zacznę od tych. Wyglądają apetycznie. W środku jest nadzienie super. To jest naprawdę dobre. A to co? Okay. Całkiem ładne. Spróbujmy. To jakiś suchy pączek? To nie jest zbyt dobre. A co to? Spróbuję. Ojej, to pączek z sera! Niesamowite! Ale jednak bardziej wolę słodką wersję. Wygrała szefowa kuchni. Wiedziałam. Dobra, naszą kolejną pozycją jest kanapka. Nie ma problemu. Nie dacie rady mnie pokonać. No okay. jeszcze zobaczymy. Ja zrobię kanapkę na słodko. Przyda mi się Nutella. Dobra. Smarujemy? Gotowe. Teraz potrzebuję trochę pianek marshmallow. Rozłożę je na kanapce. No, i oczywiście czekoladki. A jeszcze dodam tęczowe żelki. Nie można zapomnieć o sosie. Będzie słodkie i bardzo pyszne. Gotowe? Dobra, dodamy jeszcze trochę kolorowej posypki. Gotowe! To jest okropne. Tyle cukru. Ja zrobię zwykłą kanapkę. Trochę szynki, trochę sera. Wystarczy, że to wszystko podsmażę. Super. Przewrócę na drugą stronę. I gotowe. Boże, zero oryginalności. Dobra, najpierw porządnie podpieczemy chleb. Perfekto. Sałata, komidor, a teraz? Kanapka bez mięsa? Co to ma być? Moim sekretnym składnikiem są francuskie ślimaki. To straszne. Wyciągam te piękności ze skorupek. Niedobrze mi, fu! Nigdy nie zrozumiem tych dziwactw. Co za ochyda. jeszcze jakieś tam muszelki? Te małże będą idealne do mojej kanawki. To jest brzydliwe, Fuuu, paskudztwo. To się nazywa wysoka kuchnia. Czegoś tu brakuje. Właśnie serador blue. Świetnie komponuje się z owocami morza. Nie mogę na to patrzeć. Babciu, tylko nie zemdlej. No i gotowe. Co za ochyda Jesteście gotowi? Wow, niezłe kanapki Zacznę od tej Oj Fu, Co to jest? To obrzydliwe Co za ochyda To wygląda bardziej apetycznie Spróbuję Pyszne, uwielbiam słodycze. Super. Została ostatnia. Jakie to jest dobre? Palce lizać. To jest naprawdę świetne. Babciu, wygrałaś. Hurra! Dziękuję. I co dalej? Teraz chcę sałatkę, Cezar. Fajnie. Nareszcie. A co to jest? No to jedziemy. Krojenie pomidorów jest trudniejsze niż się wydaje. No co to ma być? Uważajcie, pomidory. Zaraz wam pokażę. Hej, co ty robisz? Ostrożnie, młody człowieku. To przecież proste. Patrz. Raz i dwa. Raz i dwa. Raz i dwa. No i gotowe. Dodajemy je do sałaty. I oczywiście dorzucamy kurczaka. Jak najwięcej. Super. Wspaniała sałatka. Co za amatorzy. Mam pomysł. Trochę świeżej rukoli. Sekretny sos. Wszystko wrzucamy do blendera i dobrze miksujemy. Super. Gotowe. Nie popisuj się tak. Przyda mi się mały rondelek. Wlewamy do niego cały płyn. Co ona w ogóle robi? Nie mam pojęcia. Jakaś dziwna. Dobra, nieważne. Bierzemy dużą strzykawkę i dzieje się magia. Kiełbaska z pomocą kuchni molekularnej. Dodajemy liście sałaty, pomidory i oczywiście kurczaka. Takie kawałki będą idealne. Trzeba dodać troszeczkę grzanek, które doskonale uzupełnią smak sałatki. No i oczywiście nie zapominamy o serze. Gotowe! Racja, prawie zapomniałam zetrzeć trochę sera. O tak! Ej, co się dzieje? Krojenie warzyw to taka zabawa! Kurczę, znowu nic mi się nie udaje. Wiem! Mam tu fajną gumę. Użyję jej jako liści sałaty. Okay. Udekoruję danie żelkowymi oczami oraz kilkoma piankami marshmallow. Właśnie tak. Dorzucę jeszcze troszkę żelkowych robaczków. I sałatka gotowa. Totalny brak smaku. Jesteśmy gotowi. No to zobaczymy. Zacznę od tego. E, co to jest? Uu i to jest okropne. Zdecydowanie nie. A, co my tu mamy? No. To zwykła sałatka. Nic wymyślnego. Ale tu jest coś ciekawszego. Przepyszne. To zdecydowanie jest zwycięzca. Kurata! Zwycięstwo!